Cześć, dziś pokażę Ci, jak usunąć konto Instagram z urządzenia, jeśli masz ich kilka. Jeśli masz więcej niż jedno konto na Instagramie na swoim urządzeniu i chcesz usunąć tylko jedno z nich lub kilka, pokażę Ci, jak to zrobić. To bardzo proste. Wchodzimy do aplikacji Instagram. Gdy już jesteśmy w środku, klikamy w trzy kreski w prawym górnym rogu. Przewijamy na sam dół. Jak już zauważyliście, jeśli klikniemy Zamknij, Instagram zapyta nas, czy chcemy wylogować się ze wszystkich kont, ale to nie jest to, czego szukamy. Więc klikamy w Dodaj konto i wybieramy Zaloguj się na istniejące konto. Teraz klikamy w trzy kropki w prawym górnym rogu i wybieramy Usuń profile z tego urządzenia. Teraz możemy zacząć usuwać konta, które chcemy. W ten sposób usuniemy jedno konto Instagram, ale wszystkie pozostałe pozostaną. To wszystko. Do zobaczenia, dziękuję.